Dobra, słuchajcie, zacząłem szlifować. No, powiem, że ciężko to idzie. Chyba dobrze trzyma. No, w środku tak więcej tej farby zdzieram. W zasadzie to nie wiem, czy potrzebnie, ale tam gdzieś słyszałem, że no lepiej farbę i tą wierzchnią tą zedrzeć, jak się chce nową położyć, więc tak robię. Ale ciężko idzie. Szlifierką, taką kątówką, tak. I teraz tutaj jest sześćdziesiątka założony, ale szlifowałem dwudziestką dwójką nawet. E, dwudziestka dwójka. Trzydziestką szóstką, trzydziestką szóstką. No i nie chcę schodzić, więc zostawię. Tak? No bo jak tak mocno trzyma, no to trzyma, nie? To raczej nie puści. No zobaczcie, tutaj jest, o, tutaj gdzieś mocniej dociskam, ale tak bardzo mocniej rogiem. No i rzeczywiście ona schodzi, ale tu wszędzie, no jest dramat. W sensie dramat, że dobrze trzyma. Dno tak samo przeszlifowane. Zobaczcie, ta niebieska farba w ogóle, ona jest nie do zdarcia. Nie wiem, co, ona, co to jest za farba, ale jest bardzo mocna. Tutaj gdzieś tam poś-, pościerałem, tak. Tutaj troszeczkę też, bo była taka ryska, to bardziej ją, gdzieś tutaj jeszcze, a tutaj, tutaj muszę jeszcze doszlifować, też widać taka ryska, tą to będę zeszlifuję i może czymś uzupełnię, tak żeby nie było tych krawędzi takich, bo tu są tam takie ostre krawędzie, to ją postaram się tak wziąć, żeby nie było ostrych krawędzi. No i o właśnie, ten, ta strona, kurde, nie wiem, tutaj czuję wilgoć. Czuję wilgoć na tym, pod, pod ręką. Nie wiem, czy to jest wilgoć, czy to jest po prostu zimne. Nie widać wody, żeby tutaj się sączyło, chociaż nie, no widać trochę. Tutaj, tak, ono się tak błyszczy, nie wiem, czy tutaj widać, ale o. I tu już się robi, także jest tutaj wilgoć. Będę musiał jednak to chyba zdrapać, tak jak tam. To zdrapać, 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 bo tutaj czuję, coś czuję, że też jest taka dziura, tak jak z drugiej strony. Tam z drugiej strony już więcej, e, więcej nie, nie zbrałem. Zobaczcie, no i tutaj jest ta gąbka, nie wiem, czy to widać dobrze, taka gąbka i ona jest nasiąknięta cała wodą. Nie wiem, co tutaj z tym zrobić. No przecież tego nie, nie otworzę, nie wyteguję. Aha, i tak, tak jak, zobaczcie, tutaj dno się trzyma kupy, tak tutaj jest zapadnięte i tutaj ewidentnie się ugina, ugina. Tutaj znowu trzyma. Także wydaje mi się, mam takie podejrzenie, że po prostu dlatego, że tutaj jest tak, taka dziura, to gdzieś ten, to wypełnienie zostało Zgniecione, ściśnięte i już nie od tego, nie, oddech, nie odechło. Zostawiam to, bo nie wiem, co z tym zrobić. Zobaczymy, jak to będzie. No tutaj to nic się nie dzieje. Z drugiej strony, tak jak pamiętacie, że tam było... Nie, tutaj nie widać. No tam jest ten y, uchwyt do y, szotów. Szotów tego, tego. No i tam też to się podnosi i całe. No ale na razie musi tak być. Jeśli to nie będzie działać w tym sezonie, czy, czy, czy będzie strach pływać, no to wezmę. Dzisiaj, no trudno, jest tutaj woda, nie będę czekał. Zobaczymy. Kupiłem taką maść, nie maść, e, szpachlę. Szpachlę. Zaszpachluję tutaj to, tak. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zaszpachluję i później tutaj będę e, usztywniał już e, żywicą polimerową. Tak jest. No jeszcze tutaj muszę dotrzeć to. Tutaj pod ręką czuć, że są takie zgrubienia, nie zgrubienia, różne takie. Tu już nie. Tam, gdzie przeszlifowałem, to jest spoko, więc to jeszcze zeszlifuję. No i tą stronę tak samo. Tutaj te zacieki wszystkie widać. Nie podoba mi się to, więc to zeszlifuję i nie będę ścierał tej farby. Nie wiem, czy to jest farba. To mi się wydaje, że jest farba. Nie będę ścierał. Zobaczymy. Położę na to ten e, żelkot. Jak będzie trzymać, to będzie trzymać. Jak nie, to zerwę albo sam spadnie. No i pomaluję tą farbą okrętową, co mówiłem, do, do jachtów, też polimerową. Tutaj jak zeszlifowałem, to już fajnie jest. Tak, a jak szlifowałem, widzicie, to, to ten niebieski lakier, on się zaczął tak aż topić tu i wtapiać w to. Tutaj nie widać tego, ale tutaj, o, tu czuję, że tak jest, jest przetopione trochę i tak się mocno trzyma. No i jest, za mocno może przyciskałem szlifierką. Tutaj też ten, tą krawędź troszeczkę zeszlifuję, bo też tak mi się nie podoba. Takie są, chociaż tego to nie widać przecież tak czy siak, ale o, tutaj są te, te, tak. No i to też przeszlifuję i tak zostawię. Już nie ma tych e, zacieków porobionych. Oczywiście teraz szlifuję. A tutaj jeszcze będę musiał doszlifować, też widać tą grubą farbę taką. E, przeszlifuję to tym papierem, tak jak mówiłem, o sześćdziesiątką chyba nawet robiłem. sześćdziesiątką, później może osiemdziesiątką, sto dwudziestką, tak. E, tak na teges, żeby nie było takich e, zakołów. Widać tak jak widać na przykład. O tu, o tu widzicie, są takie sz, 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 po kamieniach, po tym, tym, bo za gruby papier, tak? No ale no chodziło mi o to, żeby zdrapać tą warstwę. Tutaj też niby widać, że jest, ale już pod palcem, pod ręką nie czuć żadnych zgrubień. Tutaj jeszcze nie, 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 nie brałem, więc widać, że wszystkie te, te niefajnie są. No i oczywiście te wszystkie, teraz jak jest niebieskie, to widać i bardzo nie podoba mi się to. Eee, jak odwrócę łódkę, to pokażę Wam, jak to wygląda w środku. No i tyle, tyle na razie.